Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś kilka słów na temat mojej nowej grupy, która kierowana jest pod blockchain T O N, plus informacje dotyczące tego, jak wygląda sytuacja ze SniperBotem, którego używam na sieci Solana, oraz inne informacje dotyczące tego, co się dzieje w chwili obecnej u mnie. Jeżeli chodzi o wszystkie informacje, oczywiście nie są one poradą finansową. Używajcie własnej głowy do decydowania, w jakie projekty wchodzicie, gdzie inwestujecie, a zwłaszcza w przypadku kryptowalut. Na wstępie informacje dotyczące mojej grupy, którą niedawno uruchomiłem, TonGems Crypto Konrad, sygnuję jakby ją swoją nazwą kanału i tak jak mówiłem, jest to grupa, w której będę wrzucać informacje dotyczące nowych projektów, jak i też aktualnych, które są w tej chwili obecne na sieci blockchain Tona, jak również informacje o nowych startujących projektach, które pojawiają się na tej sieci. Jeżeli chodzi o dostęp do samej grupy, oczywiście grupa zlokalizowana jest na Telegramie, jest to całkowicie darmowa grupa. Link do samej grupy znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Na tą chwilę trzysta trzynaście osób, które subskrybują ten kanał. Sama grupa jest w formie kanału, tak więc nie macie możliwości pisania, tak aby niepotrzebny spam pojawiał się na grupie. Tak więc wszystkie informacje, które przekazuję na tej grupie, są w bardzo łatwy sposób do sprawdzenia, do prześledzenia tego, co się działo w danym dniu, czy też w poprzednich dniach. Tak więc serdecznie zapraszam, zapoznajcie się z tą grupą. Jeżeli ktoś z Was działa na tym blockchainie, to myślę, że może to być fajne źródło nowych informacji. Oczywiście, tak jak mówiłem, w każdym przypadku, jeżeli wchodzicie w jakiekolwiek tokeny na tej czy innej sieci, zawsze róbcie własny D Y O R, czyli Do Your Own Research. Kilka informacji również proje-, na temat projektu Dogeton. E, w tej chwili, jeżeli wiecie, bądź też nie wiecie, w zależności od tego, czy śledzicie informacje na Telegramie, jesteśmy przed dzień uruchomienia komercyjnej kolekcji tokenów N F T, które będą sprzedawane bezpośrednio właśnie na blockchainie T O N. Wszystkie środki ze zbiórki idą na rozwój samego projektu. Przede wszystkim chcemy skupić się tutaj na marketingu, rozwoju nowych produktów, ale również w przyszłości będziemy chcieli stworzyć kolejny token, który będzie ściśle połączony bezpośrednio z Dogetonem. Mamy pomysły, jeżeli chodzi o użyteczność jednego, jak i też drugiego tokenu, tak aby one ze sobą współgrały. Tak więc nie jest to spowodowane tym, że chcemy w jakikolwiek sposób odejść od projektu, wręcz przeciwnie, chcemy go rozwijać, tym bardziej, że na Tonie w tej chwili widzimy bardzo duży przyrost wolumenu, bardzo duży przyrost nowych projektów i chcemy przede wszystkim skupić się na Dogetonie jako tym głównym elemencie całego ekosystemu, natomiast dodawać kolejne elementy, kolejne perełki, które jakby Wspólnie stworzą odpowiedni ekosystem, który ma nadać wartość samemu projektowi Dogeton, jak i też kolejnym projektom, które będziemy uruchamiać w ramach tego całego ekosystemu. Tak więc w tej chwili czekamy na uruchomienie tokenów N F T, jeżeli chodzi o sprzedaż. No i po tym, po tej zbiórce startujemy bardzo mocno z marketingiem, bardzo mocno z rozwojem. Mamy już na pokładzie dewelopera, który jest w stanie nam to wszystko poukładać technicznie na blockchainie. Tak więc fajnie, jeżeli chodzi o Dogeton. Przypuszczam, że w najbliższym czasie możemy widzieć tutaj fajne, spore wzrosty na samym tokenie. Kolejna sprawa to SniperBot na sieci Solana, którego nawet już nie testuję, tylko na którym działam, z którego korzystam tak naprawdę już w tej chwili od dobrych, myślę, że dwóch miesięcy, jak nie lepiej. Bot działa wyśmienicie, jeżeli chodzi o moje wymagania. Już w dniu dzisiejszym od rana mam dwa sygnały, które dały mi mniej więcej około dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu procent średnio. Przypomnę, że sam SniperBot jest narzędziem, które daje nam możliwość szybszego kupowania, jak i też szybszego sprzedawania przed innymi tokenów właśnie po sieci Solana. Dodatkowo w przypadku tego narzędzia uruchomiłem sobie specjalne nody połączone z V P S-em, które mają bardzo niski ping. No i w przypadku tego SniperBota, za chwileczkę Wam pokażę, ping jest na poziomie, um, zaraz sprawdzimy, powinien być zero. zero milisekund, co powoduje to, że te wszystkie transakcje są realizowane w bardzo szybki sposób. Oczywiście, tak jak mamy tutaj zero milisekund. Oczywiście samo narzędzie jest narzędziem, które tylko i wyłącznie pozwala, pomaga tak naprawdę, aby te wasze transakcje realizowane były o wiele szybciej. Pamiętajcie, że nie jest to bot, do których jesteście pewnie przyzwyczajeni, który posiada wiele algorytmów, które decydują, kiedy kupić, kiedy sprzedać. Bot ma tylko i wyłącznie pomagać Wam w zakupie tokenów na sieci Solana. Przypomnę, że tu w przypadku tego botu mamy trzy opcje, jeżeli chodzi o wykorzystanie tego narzędzia. Pierwsza sprawa, bot będzie czytać dany smart contract, który mu podacie, w którym nie ma jeszcze płynności, będzie czekać na dodanie do tej płynności, czyli mówiąc krótko, przed listingiem tokenu, jeżeli macie smart contract, adres tego smart contractu, to możecie podać ten smart contract dla bota i w momencie, kiedy pojawi się płynność, automatycznie bot w przeciągu tych zero milisekund reaguje i kupuje taki token. Druga sprawa to śledzenie grup telegramowych, na których są publikowane różnego rodzaju sygnały dotyczące startów bądź też aktualnych tokenów, które mają już swój listing na sieci Solana. No i bot zwyczajnie sczytuje adresy smart kontraktów z takich grup telegramowych i kupuje go. I właśnie z tej opcji korzystam w tej chwili cały czas. No i trzecia opcja, bot wychwytuje wszystkie nowe tokeny, które pojawiają się na sieci Solana, ale przed tym przestrzegam, ponieważ na sieci Solana bardzo dużo pojawia się scam tokenów, które zwyczajnie powodują to, że możliwe, że zwyczajnie nawet i bot nie będzie w stanie sprzedać takiej, takiego tokenu, a przynajmniej nie będzie w stanie sprzedać z zyskiem, ponieważ automatycznie zaraz po starcie bardzo często wybierana jest płynność. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje działania w tej chwili e, dotyczące samego SniperBota, e, informacje dotyczące Doge, informacje dotyczące mojej grupy na Telegramie, do której serdecznie zapraszam. Tak jak mówię, grupa jest w pełni darmowa, możecie korzystać sobie, możecie patrzeć, możecie obserwować i analizować ewentualne jakieś później decyzje wprowadzać. Jeżeli chodzi o samą sieć T O N, to jest blockchain, który według mnie, zresztą według wielu tak naprawdę osób obserwujących to, co się dzieje na rynku krypto, bardzo obiecujący blockchain pod kątem wolumenów, pod kątem wzrostu wartości samej ceny natywnego tokenu, czyli T O N. No i dzięki temu tak naprawdę mamy tutaj szansę zarobić fajne pieniądze. Dużo tokenów w tej chwili widzę, że obserwujemy znaczny spadek wartości ceny. Przypuszczam, że może to być również przyczyną tego, że w najbliższych dniach będzie mieć miejsce listing Notcoin, którego, na którego myślę, że wszyscy czekają, tak więc odpływ kapitału z tych różnych tokenów jest znaczący po to, żeby właśnie wejść w ten token Notcoin, na który wszyscy czekają. Tak więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę, zapraszam jeszcze raz serdecznie do mojej nowej grupy, link znajdziecie bezpośrednio w opisie. Tak więc tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.